Cześć, dzisiaj ze Staszkiem chciałem porozmawiać o postaci Riddlera, która wystąpi w filmie Matta Reevesa pod tytułem The Batman. Człowiek-Zagadka miał swoje dwie kinowe interpretacje. Pierwsza to oczywiście w filmie Batman Forever Schumachera. Była to postać zagrana przez Jima Carrey'a i po dwudziestu siedmiu latach będziemy mieli drugą propozycję związaną z tą postacią. W rolę Człowieka Zagadki wcieli się Paul Dano. Staszku, jak pamiętasz występ Jima Carrey'a z filmu z dziewięćdziesiątego piątego roku i jak oceniasz go w kontekście tego tonu filmu, bo z interpretacji z dziewięćdziesiątego piątego roku i tę, którą widzimy w zwiastunach do najnowszego filmu, to to wydaje się, że są dwie zupełnie różne wersje, dwie zupełnie różne pomysły na te postacie. Ta pierwsza propozycja Jima Carrey'a jest bardziej taką szaloną, ekspresyjną, nieprzewidywalną wersją, a jeżeli chodzi o to, co Paul Dano ma nam do zaoferowania, przynajmniej na etapie zwiastunów, to jest to o wiele bardziej taka przemyślana, wycofana, defensywna postać i tak naprawdę mamy bardzo niewiele informacji na temat tego, w jaki sposób on działa, w jaki sposób on przygotowuje te zagadki, co go popycha do tego, żeby walczyć z Batmanem.
Zacznę od tego w ogóle, że no mamy tych dwóch Riddlerów, którzy są zupełnie inni. Riddler Jima Carreya jest takim bardzo komiksowym Riddlerem, to jest ten Riddler, który ma to nawet to imię, że Nigma na nazwisko. To jest takie, jak cały film zresztą, jak cała koncepcja Schumachera. To jest w stu procentach przerysowane, to ma być dziwne, to ma być super kiczowate. Nie bez powodu też Jima Carreya wzięto do tej roli, przecież wiadomo, że z czego słynie Jim Carrey, z tych wszystkich swoich min, z tego, że potrafi grać takie bardzo ekspresyjne role. On ma też taki bardzo queer vibe w tym filmie, szczególnie w relacji z tutaj postacią Tommy Lee Jonesa, z Two-Face'em. Natomiast teraz przychodzi nam Matt Reeves, który robi tego mrocznego Batmana i w zasadzie ten Riddler jest takim pełnoprawnym seryjnym mordercą, który się kryje. Jest ewidentnie bardzo inspirowany Zodiakiem i nawet można powiedzieć, że jest takim trochę terrorystą, bo mamy oczywiście sceny właśnie z ładunkami wybuchowymi, yy, tą taśmę, on jest cały zakryty, nawet ten znak zapytania, który oczywiście tutaj w wersji Schumachera był bardzo tak eksponowany w postaci tej kiczowatej laski złotej z zapytajnikiem, to tutaj jest tylko gdzieś się tam pojawia, ewentualnie w zagadkach na stroju ma narysowane, nie jest tym obklejony, nie jest ani rudy. Nawet z tego co widziałem, postać Paula Dano nie ma na nazwisko Enigma, bo to też jest super kiczowaty motyw. Zresztą no też nie bez powodu tej roli wzięto Paula Dano, który jest aktorem, który słynie raczej ze swojej subtelności, z tego, że on potrafi grać w spokojny sposób. On już kilka razy grał psychopatów, choćby na przykład grał, może nie wiem czy widziałeś, ale w Prisoners Denisa Villeneuve'a.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast z drugiej strony mamy tego Carreya. Ja lubię obydwie te interpretacje. Nie jestem jakimś dużym fanem Batman Forever. Uważam, że ten film jest w pewnych momentach super, ale ma też swoje problemy i szczerze powiedziawszy wolę Batman i Robin, czyli sequel, który jest jeszcze bardziej <laughs> kiczowaty i dla mnie łapie, lepiej, lepiej łapie wątek Batrodziny. Natomiast ta wersja Riddlera jest jedną z fajniejszych rzeczy w pierwszym filmie.
Aczkolwiek nie jestem na przykład fanem tych zagadek, no bo to Riddler to muszą być i nie jestem fanem jego motywacji w tym filmie, to znaczy ten przekaz do, no coś tam mózgi robi, zabiera <laughs> rzeczy przed ekranami w Gotham. To jest takie super kiczowate i przez to mam wrażenie też, no to nie jest na tyle też ciekawe, żeby było angażujące. Tymczasem ja jestem dużym fanem true crime, ja lubię bardzo ten taki mroczny, kryminalny klimat. Jeżeli my chcemy, jeżeli chcemy zrobić taki full noir z Batmana, takiego Batmana, w którym duże znaczenie ma to Gotham, który ma trzy godziny i który rzeczywiście wreszcie jest szansa na to, że zobaczymy na ekranie tego Batmana detektywa, to wydaje mi się, że Riddler jest idealnym villainem i ta interpretacja Paula Dano, którą widzimy, ten, w ogóle ten jego strój przebrany w jakieś, wiesz, takie kurtki, jakieś, jakieś te takie maska zrobiona, jakby to było sklejane, to nie jest kiczowate, to jest takie bardzo właśnie, no widać, jakby on to sam wszystko robił, te jego zagadki do Batmana. Uważam, że to jest świetna rzecz. Podoba mi się bardziej ta interpretacja chyba wszystko, ze względu na to, co lubię i to pasuje po prostu do klimatu tego filmu. Bardzo chętnie zobaczę to na wielkim ekranie.
Zupełnie się z tobą nie zgadzam, jeżeli chodzi o strój Paula Dano. Tak naprawdę nie wiemy, czy pod postacią, która jest właśnie tak zamaskowana, jest naprawdę Paul Dano jako aktor, czy tam nie jest jakiś, nie wiem, kaskader, czy osoba, która go zastępuje. De facto nie widzimy jego twarzy w żadnych materiale promocyjnym. On po prostu jest w takim pełn, pełnym, zakrytym kostiumie. Ja bardzo tego kostiumu nie lubię. On jest w żaden, nie jest, nie jest wyrazisty. Jest po prostu taki zwykły. Ja to prześmiewczo nazywam, że to jest cosplay kanała Żanorka. Po prostu on wygląda, jakby dopiero co wyszedł z jakiejś, nie wiem, z jakiegoś kanału czy studzienki kanalizacyjnej. Ten, ten cały jego strój jest taki zielono-brązowy. Nie kojarzy mi się zupełnie z tym, co mieliśmy na przykład w, w Batman Forever, to już w ogóle, bo Jim Carrey tam biegał w swoim zielonym stroju z kapeluszem i z, wszędzie były te znaki zapytania, ale nawet z interpretacją komiksową to bardziej to była wersja tą, którą zaprezentowano przy okazji występu Carreya niż przy występie Paula Dano. I wydaje mi się, że te dwa występy pokazują nam, jak, jaka jest przepaść tonalna pomiędzy tą interpretacją Schumachera, a tą interpretacją tej postaci, którą chce nam zaproponować Matt Reeves. Bo u Schumachera, tak jak już tu, tu wspomniałeś, to było rzucanie zagadką, ten Jim Carrey był właśnie taki bardzo pobudzony, tak cały czas go nosiło. Tak jak pamiętamy te najlepsze komediowe role Jima Carreya, no to można człowieka zagadkę wpisać do tego topu najlepszych ról komediowych Jima Carreya. Nosi go, śmieje się, tą mimikę twarzy ma taką bardzo plastyczną. Przez większość filmu on współpracuje z Two-Face'em, z Tommy Lee Jonesem. Dwaj panowie, aktorzy się świetnie przy tym bawią, robiąc swoje rzeczy na ekranie. Oni są totalnie niezależni w tym, w jaki sposób oni grają. Nawet nie chcę używać słowa przerysowane. Oni są już, nie wiem, kilka metrów za tą granicą. Już nawet nie jadą po bandzie. Oni tam gdzieś jadą po tych trybunach w interpretacji swojej postaci. To jest tak niesłychanie przeszarżowane, ale ma to w pewien swój urok.
No i tam pod koniec już grają w zasadzie małżeństwo, tak z zachowania. Takie stare małżeństwo.
Tak, oni się kłócili, czasem współpracowali, czasem nie.
Ta scena pod I Bat z jaskinią pod domem Wayne'ów jak siedzą i te cukierki, to jest absolutnie, masz rację, jest przekroczeniem wszystkich granic, jest cudowne.
Tak absurdalne, tak kuriozalna była ta pomysł na te obydwie postacie i mając na uwadze to wszystko, co się działo w Batman Forever, chciałem ci zaproponować taką dyskusję o Two-Face'ie przy okazji, bo Two-Face'a mieliśmy w trylogii Nolana. Ta propozycja tej interpretacji tej postaci przez Nolana to była właśnie taka bardzo poważna, taka bardzo dramatyczna. To nie był ten Tommy Lee Jones na dragach, który się śmieje i robi jakieś absurdalne rzeczy, tylko tam był zarysowany cały ten rozwój postaci, co go motywuje, dlaczego on wchodzi na destrukcyjną ścieżkę i myślę, że podobny zabieg zrobi Matt Reeves w swoim filmie. Znaczy mamy postać, którą wszyscy zapamiętaliśmy z tego, jak Jim Carrey robił Jimo Carreyowe rzeczy, a teraz wajcha się przesunie jakby w drugą stronę i dostaniemy bardzo, bardzo poważną, bardzo mroczną wersję Człowieka Zagadki i wydaje mi się, że z tamtej interpretacji to pozostaną tylko te koperty ze znakami zapytania, czy nawet nie ze znakami zapytania, bo te koperty są podpisane, że wiadomość do Batmana i że będą tam jakieś te zagadki i to będzie według mnie jedyna rzecz, która będzie zachowana z tych interpretacji Schumachera, a tak to będzie to zupełnie inna e, interpretacja, bardzo taka poważna, stonowana. Być może Paul Dano ujawni swoje oblicze dopiero, nie wiem, w finale tego filmu.
Znaczy jako ten Riddler pewnie tak. Wcześniej pewnie będzie się pojawiał jako jeden z podejrzanych oczywiście. Tutaj e, ja się z tobą zgadzam. Wydaje mi się, że to nie będzie miało za wiele wspólnego z tym Schumacherem, tylko zwróć też uwagę na to, że u Schumachera tak realnie nie mieliśmy zagadek. To znaczy mieliśmy coś takie wygłupy, to nie miało fabularnie do niczego prowadzić.
Nie no, zagadek było trzy czy cztery, tak? I odnośnie tego...
Ale to były takie zagadki bardzo na zasadzie, że wiesz, że o, połączmy kropki i ta postać, to, ta, to Jim Carrey, niesamowite i on jest w jakimś, to w tej cytadeli, to jest takie bardzo, wiesz o co mi chodzi, tam nie było nigdy realnego śledztwa z tymi zagadkami za bardzo, to bardziej funkcjonował jakiś taki dziwny, kiczowaty żart i to miało swój urok, ale ten nowy Batman to wygląda już jak taki pełnoprawny, wiesz, seryjny morderca, to jest tak sto procent już Zodiak się bawi z tym naszym Batmanem, zostały mu te wiadomości do rozszyfrowania, które zresztą fani już rozszyfrowali, to jest naprawdę zupełnie inny kierunek. I też a propos tego kostiumu chciałem się jeszcze odnieść, że uważam, że no tak, to nie wygląda jak jakiś taki spektakularny kostium, to nie wygląda nawet jak kostium Vilana, z tym, że zwróć uwagę, że jeżeli idziemy w tego realistycznego tutaj Riddlera, no to ma swój sens, ponieważ Riddler to jest przecież, wiesz, ten człowiek zagadka, który jest w tej wersji seryjnym mordercą, jest terrorystą, on się bawi, on nie chce być łatwo zauważony, więc jakby założył świecący zielony kostium i nosił złotą laskę z kształtem zapytajnika, no to ten cel nie za bardzo byłby osiągnięty.
Tak, on działa tak bardzo, ta interpretacja Paula Dano tak bardzo w ukryciu, to co powiedziałem, jest taka bardzo defensywna.
To jest postać z cienia, przez co buduje tą aurę tajemniczości. A Jim Carrey to był i jego człowiek-zagadka, to był człowiek koniecznie szukający atencji, bawiący się w jakieś fale mózgowe, które, dzięki którym mógł kontrolować tych ludzi i czytać w ich myślach. To było tak z jednej strony absurdalne i takie kuriozalne, ale z drugiej strony idealnie dopasowano do tego aktora, bo Jim Carrey jako taka chodząca, szalona siła, nieprzewidywalna, śmiejąca się, rzucająca jedną zagadkę, drugą zagadkę, trzecią zagadkę. To było coś, co się oglądało z wielką przyjemnością, mimo że film jako całość oceniam jako no, przyzwoitą rozrywkę, nic, nie, nic wybitnego, to jednak będę go pamiętał przede wszystkim za to, za te podpisy Jima Carreya i Tommy Lee Jonesa. Odnośnie tych zagadek, w filmie Batman Forever mieliśmy z tego co pamiętam cztery czy pięć zagadek, które, tak jak powiedziałeś, nie były zbyt skomplikowane. To były jakieś zdania, to były jakieś śmieszne wycinki ym, z gazet, jakieś, nie wiem, origami, tak, jakieś tak, tak, rymowanki.
Rymowanki, różne tego typu rzeczy. To nie miało gdzieś prowadzić do rozwiązania jakiejś zagadki, tylko jakoś tam czasem posunąć fabułę, a czasem po prostu budować vilana.
Tak, tutaj myślę, że w Batmanie Matta Reevesa człowiek-zagadka też będzie rzucał kolejne łamigłówki, które ma Batman do rozwiązania, jednak one będą naprowadzać Batmana na, na kolejne przygody, będą go jakby otwierać na, na te wszystkie wydarzenia, które mają się zadzieć na ekranie. I to widać w pierwszym zwiastunie, kiedy on się rozpoczyna właśnie od tego, że komisarz Gordon przekazuje tą zagadkę Batmanowi i tam jest właśnie taki wierszyk, który ma go właśnie podłączyć do tej akcji. Dzięki temu się Batman ma w ogóle zainteresować tym Riddlerem, uznać go jako zagrożenie i potem to świetnie nam pokazują końcówka pierwszego zwiastuna, drugi zwiastun i ten materiał, który dostaliśmy z Batmanem i z Catwoman, gdzie ten Riddler się cały czas rozkręca. Policja go gdzieś tam łapie, ale prawdopodobnie nie będą mieli na niego żadnych dowodów i go od razu wypuszczą. A wszyscy wiedzą, że to jest jakiś niebezpieczny facet, który ma nierówno pod sufitem. Tylko to jest inny rodzaj szaleństwa. Jim Carrey był po prostu taki e- ekstremalnie pobudzony, taki...
Komiksowy był, on był taki wyjątkowo w tym komiksowy. To był ten taki pan zagadka, który wchodzi w tym kiczowatym kostiumie na wszystkie strony. Tak naprawdę policją się nawet nie musi szczególnie przejmować. No. I ten Batman tylko chce się zemścić. Trochę jak ten Elektro w tym w The Amazing Spider-Manie dwa, tylko że tutaj to było samoświadomie w pełni u Schumachera.
Natomiast człowiek zagadka Paula Dano to będzie osoba niebezpieczna i szalona, ale taka bardzo wyciszona, wytłumiona. Myślę, że to szaleństwo to dopiero wyjdzie w jakichś dialogach pomiędzy Batmanem a Riddlerem i wtedy zobaczymy, że oho, ta postać ma nierówno pod sufitem, ta postać jest niezrównoważona, ale to nie będzie takie szaleństwo, gdzie będzie tutaj, nie wiem, skakał, biegał, tak jak Jim Carrey, tylko swoimi czynami potwierdzi to, że jest absolutnie zdegenerowanym, złym człowiekiem.
No tak, to będzie, mówię, Seryjny morderca prawdopodobnie, też chcący oczywiście przykuć wokół siebie uwagę, szczególnie tej Batmana, ale nie w sposób tego może jak się ubiera, tylko raczej co robi i jakich ludzi atakuje.
W Batman Forever Batman rozwiązywał zagadki Riddlera, korzystając z pomocy dwóch osób. No oczywiście Alfreda, któremu służył no, wszelką pomocą w swoich działaniach. I była postać Chase Meridian, którą grała Nicole Kidman. I ta trójka brała na tapet te wszystkie zagadki, to wszystko, co Riddler robił i starała się to zdekonstruować, jakby odgadnąć, o co mu chodzi. I ja jestem ciekaw, jak do tych zagadek podejdzie, podejdą twórcy nowego Batmana. Czy Batman będzie rozwiązywał te um, łamigłówki i te wszystkie zagadki razem z Alfredem i tylko z Alfredem? Czy w pewnym momencie zaangażuje Catwoman? Czy wątek Catwoman będzie połączony z postacią Pingwina, a postać Riddlera to będzie jakby zagrożenie, z którym tylko będzie się Batman mierzył? Czy też um, Catwoman w pewnym momencie zostanie włączona do tych wszystkich wydarzeń i będzie razem z nim próbowała tutaj rozstrzygnąć, o co Riddlerowi chodzi i co teraz trzeba z e, zagadkami, z tego jego dowcipami, łamigłówkami zrobić?
Wydaje mi się, że tutaj logiczne jest to, że na pewno Alfred będzie pomocny, na pewno w Batjaskini Batman będzie się dał, tak?
Tak, Alfred oczywiście, tylko czy, czy tylko oni będą w dwójkę próbowali to rozgryźć, czy, czy myślisz, że jeszcze Catwoman na pewnym etapie wejdzie, czy Catwoman będzie wyłącznie połączona z postacią Pingwina, a może będzie jakąś własną, niezależną postacią, która będzie sobie chodzić pomiędzy różnymi problemami, pomiędzy różnymi wątkami?
Ale wydaje mi się, że Catwoman na pewno jest jakimś tropem. Tak samo jak Pingwin jest jakimś tropem. To znaczy dla Batmana obstawiam, że to jest jakieś wejście w ten świat gangsterski. Zwróć uwagę, że tutaj jeżeli Matt Reeves poświęca temu filmowi aż trzy godziny, na pewno będzie bardzo chciał rozwinąć to Gotham i wiesz, i ta sieć powiązań to może być jedna z najciekawszych rzeczy, jeżeli chodzi o takie pisanie tego scenariusza, kto kim jest i kto dla siebie ma jaką rolę. Więc wydaje mi się, że Catwoman na pewno będzie w jakiś sposób dla niego pomocna, niekoniecznie będzie może musiała pomagać rozwiązać zagadki. Może to też przypadkiem na przykład na pewno będzie mu mogła pomóc, wiesz, wyczaić ktoś, kto z kim siedzi z Gotham, może będzie mu pomogła znaleźć ktoś, kogoś, kto może coś wie na temat tego Riddlera. No tak samo zresztą obstawiam będzie z Pingwinem, który <laughs> oczywiście będzie miał trochę inne nastawienie do Batmana, to co widzieliśmy już w trailerach. Pingwinem jako tym, wiesz, bossem mafii oczywiście i no gangsterzy na pewno też mają jakoś do czynienia z Riddlerem. Może wręcz negatywnie, może on nich też kogoś zabił, żeby zwrócić na siebie uwagę.
Dwa pytania na koniec. Pierwsze o origin Riddlera. W Batman Forever mieliśmy kilka scen, które pokazywały nam, że ten Edward Nygma jest pracownikiem Bruce'a Wayne'a i że jest szalonym naukowcem. No i potem ta droga, którą przechodzi, której ostatecznie staje się człowiekiem zagadki, no jest, była taka bardzo, bardzo, bardzo kreskówkowa i zrobiona w mojej opinii bardzo mocno po łebkach.
Strój bierze od zabawki, którą ma w pokoju, od manekina. Nie jest wytłumaczone, w jaki sposób on stworzył tą machinę do manipulowania falami magnetycznymi, mózgowymi, w jaki sposób on dysponuje tą technologią, która stanowi bardzo poważne zagrożenie. Ja jestem ciekaw, czy w Batmanie Matta Reevesa, skoro ten film trwa prawie trzy godziny, czy też nam zostanie zaprezentowana ta droga, w jaki sposób postać Paula Dano zostaje właśnie tym szalonym człowiekiem zagadką, czy wejdziemy w ten świat, gdzie już ten Riddler jest terrorystą, zostanie nam tylko powiedziane, nie wiem, zdanie czy dwa, że jest po prostu niebezpieczny i że rzucasz zagadki i ten cały origin zostanie pominięty. Jak sądzisz?
Wydaje mi się, że Origin będzie pokazana, ale na pewno nie w taki sposób jak w Batman Forever. To znaczy wątpię, żeby Matt Reeves zdecydował się w tak w filmie, który próbuje być subtelny, który buduje prowadzić klimat i napięcie, na rozwiązanie typu no tutaj teraz macie Origin, a potem oglądajcie śledztwo, które ma do niego doprowadzić. Wydaje mi się, że Origin poznamy na pewno jakieś części, raczej nie zobaczymy, mam nadzieję przynajmniej też, yy, przez postać Batmana, jakby wiesz, przez jego śledztwo, no bo Batman na pewno będzie chciał się dowiedzieć, kim jest ten szalony seryjny morderca i jakby skąd u niego ta obsesja na punkcie Batmana i wydaje mi się, że w ten sposób dowie się jakichś rzeczy. Po prostu będziemy mieli tutaj taką pełną imersję, że wiemy tyle, ile wie Batman.
A jak sądzisz, Staszku, czy to będzie jakaś osobista stawka, że na przykład panowie się wcześniej znali i mm, tak jak to było zarysowane w Batman Forever, że Riddler był byłym pracownikiem Wayne'a i Wayne nie pozwolił na finansowanie jego projektu i w ten sposób zawiązany został jakiś konflikt, co prawda grubo ciosany i taki w bardzo szybki sposób i niedbały został on wprowadzony, ale jednak. Czy to będzie taka postać, która będzie w ogóle spoza świata Bruce'a Wayne'a? To będzie po prostu terrorysta, który w-, mieszka albo znalazł się w Gotham i z Batmanem nie ma nic wspólnego poza tym, że gdzieś te drogi, te interesy się krzyżują. On chce siać swój terror, ma jakieś swoje interesy w Gotham e, brudne do zrealizowania, a Batman jest właśnie tym, tą osobą, która chce mu przeszkodzić. Czy ci panowie będą się wcześniej znać i będzie pomiędzy nimi jakiś konflikt, y, który potem wyjdzie, czy, czy, czy zupełnie nie?
Wydaje mi się, że jakiś konflikt może być. To nie musi być nawet otwarty konflikt, to znaczy to może być, wiesz, no Riddler jest psychopatą, on mógł jakoś bardzo personalnie odebrać coś ze strony Batmana, takiego, wiesz, co nie wydawało się personalne. Wątpię, żeby to było, na pewno nie będzie, mam nadzieję, nie będzie to prowadzone tak jak Batman Forever, to znaczy nie okaże się, że no tutaj gdzieś tam pracował u Wayne'a i po prostu był zły, że ten nie sfinansował projektu, więc teraz będzie zabijał ludzi.
No i na koniec, w jaki sposób według ciebie skończy się wątek Riddlera? Bo w Batman Forever mamy wielokrotnie powtarzane, że Batman nie zabija swoich wrogów, że daje im szansę na jakąś resocjalizację w więzieniu albo w zakładzie psychiatrycznym. No i ostatecznie tam kończy Riddler, czyli kończy w Arkham Asylum, został osadzony, i widzimy, że już totalnie ześwirował z tego nadmiaru informacji, który otrzymał od maszyny, którą sobie wyprodukował i że jest właśnie takim totalnie zniszczonym psychicznie człowiekiem. Jak sądzisz, czy jeżeli mamy zupełnie inną interpretację postaci i to nie będzie właśnie taki energiczny, pobudzony szaleniec, tylko to będzie właśnie terrorysta, to jak sądzisz, on zginie? Czy on zostanie na przykład, nie wiem, osadzony w więzieniu albo w zakładzie psychiatrycznym?
Wydaje mi się, że kiedy mamy do czynienia z tak mrocznym filmem, to mogą być takie, takie komiksowe motywy. Możemy dostać na przykład, tak teraz myślę na bieżąco, że może na przykład się okaże, że Riddler już złapany będzie wolał na przykład popełnić samobójstwo, skacząc gdzieś albo wysadzając się, wiesz, zamiast gdzieś trafić do jakiegoś więzienia. Wątpię, żeby było tak, że Batman oczywiście go zabije, bo to by trochę nie miało sensu. Ten wątek szpitala psychiatrycznego też ma jakby swoje plusy, ma swój sens, ale wydaje mi się, że takie mroczne zakończenie, ta wiesz, taka śmierć samobójcza trochę i ten Batman, który nie, nic nie może zrobić, to też ma taki mrok, który pasowałby dla mnie do tego filmu.
Pytam o to dlatego, że teraz mamy erę budowania uniwersów i często się zdarza tak, że postacie, które są antagonistami w filmach, no nie są odstrzeliwane na koniec. One nie giną, tylko są gdzieś, nie wiem, osadzone w więzieniu, czy są jakoś czasowo wyłączone z aktywności, żeby potem je przywrócić na przykład w kolejnym filmie albo wrócić do tej postaci na przykład, nie wiem, za pięć dziesięć lat. I być może będzie tak, że Riddler zostanie złapany. Wydaje mi się, że zakład psychiatryczny nie wchodzi w grę, że raczej będzie osadzony w normalnym więzieniu, o jakimś zaostrzonym rygorze, ale jeżeli, jeżeli będzie taka możliwość czy chęć, to po prostu go stamtąd wyciągną i znowu będzie jakąś postacią, która, którą będzie można wykorzystać w kolejnych filmach. Osobiście obstawiam, że albo to, co powiedziałeś z tym samobójstwem, że um, Batman nie będzie już miał możliwości go naprawić i on sam nie będzie chciał żyć już w żadnym więzieniu, w żadnym zakładzie psychiatrycznym i w ten sposób będzie chciał z sobą skończyć. Ewentualnie go złapią, osadzą w więzieniu o zaostrzonym rygorze.
Batman może, on zawsze może służyć trochę tak jak ten w No Time to Die, wiesz, ten Christoph Waltz wtedy. Nie, nie że jako villain już, ale można do niego podejść i to doprowadzić do jakiejś takiej niepokojącej sceny.
Tak, on nawet nie musi być głównym villainem kolejnego filmu, ale może być taką, wystąpić po prostu na e, gościnie.
Może nawet tak trochę pomóc Batmanowi, to znaczy nie, że dosłownie oczywiście, ale na przykład Batman może się do niego udać, mając jakąś inną kryminalną zagadkę do rozwiązania w kolejnych filmach potencjalnie.
No skoro on jest królem zagadek i potrafi je zorganizować, to według mnie też będzie miał takie zdolności, żeby rozszyfrować niektóre zagadki. Być może też będzie tak, że Riddler, który jest terrorystą, będzie znał również innych przyszłych przeciwników Batmana, więc będzie można do niego, nie wiem, pójść, przesłuchać go. Myślę, że Paul Dano oczywiście jest bardzo utalentowanym aktorem, ale to nie jest aktor, który byłby jakoś niesamowicie popularny w Hollywood. Dopiero ta rola jakby może sprawić, że on wejdzie do tej pierwszej ligi najbardziej rozpoznawalnych aktorów. Myślę, że gdyby go pozostawić w tym uniwersum i skorzystać z występu gościnnego na przykład w drugim czy trzecim filmie, to to byłoby coś ciekawego, bo mielibyśmy ustanowioną postać, która ma już jakąś relację z Batmanem, ma już jakąś wspólną historię, ma jakieś interesujące umiejętności, więc myślę, że dobrym pomysłem będzie go po prostu zostawić, osadzić w więzieniu i na przykład Matt Reeves czy inny reżyser, który kiedyś przyjdzie i będzie chciał kontynuować pracę Matta Reevesa, będzie mógł sobie go wyciągnąć z więzienia czy y, użyć go w fabule dla swoich celów.
To znaczy ja się tutaj zastanawiam jeszcze nad tylko jedną rzeczą, bo to jest oczywiście jakieś rozwiązanie i brzmi całkiem sensownie, aczkolwiek mamy w tym drugim już trailerze, mamy dwie sceny, które mają coś sugerować. Pierwsza to jest aresztowanie tutaj Paula Dano. Oczywiście zobaczymy, czy to jest na początku, czy na końcu filmu i mamy, chociaż wy, wydaje się mimo wszystko jako początek, tak sugerowanie, i mamy tą scenę w więzieniu, gdzie Batman do kogoś krzyczy za kratą i to też ma być teoretycznie prawdopodobnie sugestia, że tam jest Riddler, ale nie do końca wiemy, więc jeżeli rzeczywiście mamy ten motyw, że Riddler teoretycznie ma tak to wszystko zorganizowane, że może sobie iść do więzienia, żeby udawać niewinnego i ma to wszystko jakoś zorganizowane i dlatego Batman się zdenerwuje, a oni będą musieli go potem wypuścić z braku powodów, to trochę chyba by było głupio wracać na koniec i tak do tego więzienia.
To, co powiedziałeś, przypomina mi fabułę Mrocznego Rycerza z Jokerem. Tam był taki motyw, że Joker w pewnym momencie został złapany i Batman z nim rozmawia na jakimś przesłuchaniu. Tam jest scena bójki, gdzie go leje po prostu po twarzy i próbuje się dowiedzieć czegoś Batman od Jokera, a Joker już miał to wszystko przeanalizowane, przemyślane, rozpracowane i w czasie, kiedy oni się tam szamoczą i biją na jednostce policji, to jego ludzie porwali chyba Harveya Denta, z tego co pamiętam, i Rachel, no i on musi wybrać, kogo ma uratować. No i ostatecznie chciałby uratować Rachel, a przyjeżdża na miejsce, okazuje się, że tam Harvey Dent jest. I może być też tak, że Riddler będzie miał swoich pomocników, być może nawet całą organizację przestępczą, która będzie mu pomagała zorganizować te działania.
Tutaj akurat bym wątpił trochę. To znaczy, wydaje mi się, że to rozwiązanie byłoby takie bardzo... No Riddler wydaje się być jednak tym takim samotnym, seryjnym mordercą. I wydaje mi się, że raczej dla Batmana głównymi rywalami będą jakieś inne gangi w Gotham, a sam Riddler to jest właśnie ten gość, który działa samemu i wykorzystuje to miejsce w Gotham. Oczywiście może po drodze znajdzie jakichś popleczników na szybko, ale wątpię, żeby miał na przykład dostać swój własny gang, tak jak Joker.
Ale słuchaj, Staszku, można zrobić to w ten sposób, że ten film zacznie się od pierwszej zagadki i Riddler od razu wpadnie, czy na przykład sam się wystawi i go od razu aresztują, tak jak to widzimy w drugim zwiastunie, gdzie on sobie pije kawkę, zostawia na tej kawce taki znak zapytania i on może wtedy siedzieć sobie na przykład w tym, nie wiem, w tym więzieniu, czy być osadzony w jakimś, nie wiem, areszcie. Batman może, go, może do niego przychodzić, próbować się czegoś dowiedzieć, nic się nie dowie, a w tym czasie będą się działy jakieś rzeczy, które on wcześniej ustawił i zaplanował. I to może być bardzo interesujące, szczególnie, że w tym filmie, mimo tego, że on będzie trwał prawie trzy godziny, Musimy jeszcze wprowadzić Pingwina i musimy wprowadzić ten cały świat przestępczy, zaprezentować Gotham, więc takie czasowe wyłączenie Riddlera, żeby działy się rzeczy, ale bez jego bezpośredniego udziału, przynajmniej na przykład w pierwszym akcie, czy w pierwszym i w drugim akcie, wydaje mi się dosyć sensowne i tak rzeczywiście może się zadziać.
No ma to na pewno jakiś taki fabularny potencjał. Wydaje mi się, że dalej Riddler będzie tutaj jednak kluczowy i to wszystko będzie wokół niego, ale Riddler zawsze może właśnie wykorzystywać tego pingwina w jakiś sposób, jakimiś podobnymi celami, żeby uprzykrzać tutaj życie Batmanowi. No i Batman oczywiście, jak widzimy w samym trailerze, wydaje się, że on w niektóre te kłopoty samemu się wpakowuje.
Jestem ciekaw, czy przed seansem, przed premierą Batmana dostaniemy jeszcze jakieś spoty, czy jakiś, nie wiem, dodatkowy mini zwiastun, który nam coś więcej powie o tej postaci. No do premiery jest już bardzo, bardzo blisko, więc być może jakieś spoty pojawią się takie trzydziestosekundowe, jakieś nowe informacje, czy może się ukazać jakiś interesujący wywiad z twórcami, który nam uchyli jeszcze bardziej ten rąbek tajemnicy i będziemy mogli poznać, jakie są motywacje Riddlera, jaki jest na niego pomysł. Póki co musimy się jednak zadowolić tym, co mamy, czyli dwoma zwiastunami i materiałem promocyjnym z Batmanem i z Catwoman. Być może jeszcze coś dostaniemy, bardzo na to liczę. Dziękuję Ci, Staszku, za rozmowę. Cóż, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.